Mogę upiec ciasteczka i ozdobimy nimi choinkę.
Dobry pomysł!
To do ciasteczek, to nie dla psa. Święta, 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 hej!
Tak, są święta!
Święta, święta, wow!
Święta, święta, wow!
Gdzie są nasze prezenty?
A, potrzebujemy choinkę.
Tak! Wiem, gdzie ją dostaniemy. O! Nie, ta jest za duża. Potrzebujemy mniejszej. Wow! Ta byłaby idealna. Przyniosę ją z powrotem. O, gdzie są dekoracje?
Nie mamy żadnych zabawek ani dekoracji. Mogę upiec ciasteczka i ozdobimy nimi choinkę.
Dobry pomysł! Pójdę poszukać lampek.
Mleko. A. Zrobimy takie dobre ciasteczka. Stop, stop, stop! Marty! Nie, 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 Marty!
To nie jest dla psów.
To do ciasteczek, to nie dla psa. Gotowe. Czekamy.
Gdzie znajdę zabawki? Nic. Jest puste. To nowy dom. Nie ma dekoracji na święta. Aha! Będziemy mieć ozdoby.
Ciasteczka są gotowe? To są świąteczne ciasteczka. A teraz możemy je udekorować. Wow! Jeszcze szczypta. Teraz musimy je powiesić.
Ładne dekoracje.
Ciasteczko bałwanek.
Hello?
Mia, gdzie jest Artem? Dlaczego jest tak ciemno? Gdzie jest Artem?
O, znalazłem światełka. Dla naszej choinki.
Dla naszej choinki? Ojojoj.
Lampki wyglądają lepiej na choince niż na żyrandolu. Jak pięknie!
Hej, polubcie ten filmik, jeśli lubicie choinkę.
I subskrybujcie nasz kanał.
Pa, pa!
Pa, pa!